Cześć! Ja właśnie piję sobie poranną wodę z octem jabłkowym i właśnie ogarnęłam mleczne sprawy z laktatorem i takimi tam. Dzisiaj witamy się w trochę innym vlogu, w trochę innym vlogu, bo jest to vlog taki pierwszy z Bobasem na pokładzie, z drugim Bobasem, z Leosiem. Za nami już tak naprawdę pierwsze dwa tygodnie bycia razem w domu, ale na ten czas sobie zaplanowałam, żeby gdzieś tam nie nagrywać aż tak dużo rzeczy, żeby skupić się właśnie na tym czasie rodzinnym, na tej takiej adaptacji, przyzwyczajaniu się, bo w ogóle bardzo dużo zmian u nas. Mamy teraz początek września, Ariel też zakończył żłobek, poszedł do przedszkola, więc to taka jedna zmiana, właśnie pojawił się dla niego brat, Leoś, dla nas się pojawił drugi syn, czyli więcej jakby takich rzeczy do ogarniania i znowu nauka tego wszystkiego, tego bycia rodzicem, tym razem już dla dwójki dzieci, więc jest ciężko. Plus dodatkowo dzisiaj w nocy, wczoraj wieczorem właściwie zdecydowałam, że chciałabym zacząć karmić Leosia piersią, jakby, bo się zabieram za, do tego jak taki, nie wiem, jak pies do żaby, nie wiem, czy jest takie powiedzenie, ale Domino ostatnio się zabierał do żaby i właśnie tak się zabierał, jakby nie mógł. E, I właśnie, mm, no chciałam to zrobić, chciałam to robić, ale tak nie za bardzo to wychodzi. E, mały się bardzo stresuje przy tej piersi, albo może jakoś źle go przystawiam. Szczerze mówiąc, e, bo karmię piersią inaczej, szczerze mówiąc mam wrażenie, że już e, tak bardzo przyzwyczaiłam się do tego i w sumie odpowiada mi to w jakiś tam sposób, że chciałabym to kontynuować, ale z drugiej strony chcę to zmienić, bo wydaje mi się, że może powinnam, że może tak będzie łatwiej, że może to nie będzie takie problematyczne, ale jak na razie to karmienie piersią jest problematyczne o tyle, że jakby te próby przystawiania plus potem i tak odciąganie mleka, bo tego mleka jest za dużo w moich piersiach i one mnie potem bolą i jakby to jest takie całkiem skomplikowane i ja się przy tym stresuję bardzo i wydaje mi się, że chyba na ten moment lepiej będzie zostać przy karmieniu piersią inaczej, czyli tak jak to robię teraz, że ściągam pokarm, ale nigdy nie powiem nigdy, bo kto wie, może jak dodam ten film, to może już będę karmić piersią normalnie, a może tak pół na pół, bo wydaje mi się, że też to karmienie piersią jest spoko przy jakichś takich sytuacjach, kiedy nie można podgrzać mleka w butelce, czy coś takiego, że to jest łatwiejsze, że można wyciągnąć pierś i podać dziecku pokarm, e, aniżeli właśnie przelewać sterylnie, jakiś tam, wiecie, podgrzewacz, bla, bla, bla. Nie. Ale na ten moment karmimy się piersią inaczej i chyba dzisiaj w ciągu dnia też to zostanie, chociaż może będą próby zwykłego karmienia piersią. Więc y, takie zmiany u nas od ostatniego vloga, którego widzieliście jakiś czas temu. <laughs>
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Właśnie odciągam mleko poranne o dziewiątej i pomyślałam, że właśnie opowiem Wam trochę więcej na temat tej mojej historii związanej z karmieniem Leosia w ogóle i tej takiej wstępnej decyzji o tym, żeby zostać przy karmieniu piersią inaczej na stałe. Ja Leosia nie karmiłam piersią po urodzeniu, bo on się urodził jako wcześniak i całą tą historię w sumie opowiadam w filmie Historia mojego porodu, moja historia porodu, znajdziecie go na kanale. I nie karmiłam go właśnie piersią, tylko zaczęłam odciągać mleko już w szpitalu po urodzeniu, żeby stymulować tą produkcję mleka, żeby produkować to mleko, żeby ostatecznie właśnie docelowo karmić go piersią, bo taki miałam cel i takie miałam zamierzenie. Z tym, że Leoś był w szpitalu przez pięć tygodni, przez pięć tygodni był w szpitalu, więc mega długo. I ja cały czas stymulowałam sobie tą laktację, więc jakby tutaj nie ma problemu z tym, że ja nie produkuję tego mleka. Bardziej problem był taki, że jakoś tak z Arielem, z moim pierwszym synem, intuicyjnie potrafiłam karmić go piersią, to znaczy no potrzebowałam pomocy, to nie było tak, że urodziłam dziecko i od razu wiedziałam wszystko co i jak robić, ale gdzieś tam jakby zaczynałam od karmienia piersią i to była moja jedyna opcja i jakby to wydawało mi się być takie proste, a tutaj z Leosiem tego nie było, a nie pamiętałam tego wszystkiego tak dokładnie, bo to jednak minęło bardzo dużo czasu i mam wrażenie, że każde dziecko to jednak jest nowy experience, więc, yy, więc jakby musiałabym się tego znowu nauczyć i była co prawda u nas położna, pokazała mi co i jak, yy, powiedziała, że on w sumie fajnie się i tak dalej, ale jakoś tak jest to mega, mega frustrujące to przystawianie go do tej piersi, bo taki strach, czy on się naje, czy on się nie naje, wiecie, on jest wcześniakiem, więc tutaj się trochę tak boję. Na wadze przebiera fajnie, ale się trochę o to boję. Nie wiem, ile wypija, plus te moje piersi są takie pełne, bo jednak z takiej sesji odciągania laktatorem zabierają, ten laktator jakby zabiera ode mnie więcej mleka niż taki mały Leoś, bo on pije około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu mililitrów na porcję i osiem takich posiłków mlecznych dziennie, a ja w trakcie jednej sesji z laktatorem odciągam czasami sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt mililitrów mleka, więc jest to praktycznie dwa razy więcej w tej najmniejszej opcji. I potem te piersi są takie przepełnione, potem ja bym musiała znowu iść odciągać to mleko i może jeszcze dokarmiać Leosia, bo może on by się nie najadł, bo w sumie nie wiadomo ile się najadł, a ja bym była zestresowana i się tak właśnie zastanawiam nad tym, czy by z tego powodu nie zostać przy karmieniu piersią inaczej. Właśnie sobie zamówiłam niedawno, z, <laughs> niedawno, dosłownie niedawno, dosłownie z godzinę temu, e, zamówiłam sobie muszle takie do laktatora, bo teraz korzystam z takiego, jak widzieliście na początku filmu, takie buteleczki, e, które trzeba trzymać i właśnie trzeba siedzieć, dlatego teraz siedzę.
Mm, zamówiłam sobie takie muszle, które można sobie włożyć do stanika, można sobie ten taki akumulatorek do laktatora gdzieś tam schować do kieszeni na przykład i można chodzić normalnie, zamiatać, odkurzać, czy na przykład pójść wyrzucić śmieci, czy cokolwiek innego <laughs> generalnie. Więc sobie właśnie to zamówiłam, żeby było mi łatwiej, ale jeszcze zobaczymy, jeszcze będę dzisiaj próbować go karmić piersią, ale on teraz śpi sobie, więc nie będę go budzić, ale właśnie conclusion, konkluzja tego wszystkiego jest taka, że chciałabym zostać przy tym karmieniu piersią inaczej, bo czuję się przy tym bezpiecznie psychicznie i właśnie tak pod kątem mojego zdrowia psychicznego, takiego podejścia do tego tematu jest mi po prostu z tym łatwiej. Wydaje mi się, że to jest ważne, uważam, to na pewno jest ważne, żeby po prostu mama i bobas czuli się okej z tymi swoimi decyzjami w, odnośnie karmienia, odnośnie macierzyństwa, odnośnie bycia bobasem e, <laughs> i tak dalej, żeby te decyzje były takie zgodne z tym, co się czuje, więc na ten moment czuję, że to karmienie piersią inaczej wcale nie jest aż takie złe, jak mi się wydawało na początku, że jest takie złe. E, to tyle. W ogóle to jest śmieszne, bo jestem teraz osiem tygodni po porodzie, osiem tygodni po porodzie i na początku tak strasznie narzekałam na ten brzuch, bo miałam wrażenie, że jest wielki, a teraz zaczęłam sobie już robić jakieś takie ćwiczenia od w sumie trzech tygodni, takie ćwiczenia na zejście się mięśni yy, tych prostych brzucha, bo miałam lekkie rozejście. E, zaczęłam sobie też trochę maszerować, żeby przygotować się do powrotu do biegania, bo przyznam, że trochę TikTok mnie zainspirował do tego, żeby wrócić do e, biegania. E, I co robię? Właśnie sobie te marsze, te ćwiczenia, masuję sobie też tą bliznę po cięciu cesarskim, bo mm, chciałabym, żeby była jak najmniej widoczna, więc chciałabym ją bardzo mocno zmobilizować. No i słuchajcie, myślę, że spoko to wygląda, jak na to, że jestem osiem tygodni po porodzie. E, mieszczę się w swoje <laughs> stare ubrania, ale mam taki cel, że chciałabym sobie lekko zredukować, lekko schudnąć. No, z tym, że nie chcę teraz tego robić jakoś tak bardzo mocno, w sensie nawet kontrolować kaloryczności czy nic takiego, bo w sumie nie mam na to czasu. Będę jeść po prostu intuicyjnie, postaram się nie objadać. To wszystko, co właściwie mówiłam Wam w filmie o karmieniu piersią, diecie w trakcie karmienia piersią. I będę po prostu wdrażać tę aktywność fizyczną, no i mam nadzieję, że ta sylwetka jakoś fajnie się zacznie kształtować i kilogramy delikatnie, powolutku będą spadać w dół, e, tak żeby wyglądać fajnie, żeby być zadowoloną ze swojego ciała, e, bo po porodzie miałam małą załamkę w związku z tą cesarką, bałam się po prostu, że będę wyglądać ohydnie i nie będę się sobie podobać. A tutaj okazało się, że nie. Okazało się, że jednak jest fajnie i że już w sumie wróciłam do takiego gdzieś tam punktu wyjścia.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Okej, myślę, że jest fajnie. Nie wiem, jak wy sądzicie o takim makijażu, ale mi się bardzo podoba, jak nie ma tych rzęs, bo właśnie nie rzuca się tak w oczy to, że jestem pomalowana, ale jednak ta twarz jest tak trochę ym, rozjaśniona. Nie widać takich jakichś ciemności, ciemnych rzeczy, które bardzo często widać, więc mi się podoba. Felt cute, might delete later. <laughs> E, idę pracować i... I co? To tyle. Idę pracować. Mam do zmontowania film i mam do zrobienia jadłospis. I mam teraz taki system, że jak Leo śpi, bo właśnie teraz śpi i ja dlatego będę pracować, wybieram sobie jedną z tych dwóch rzeczy, mam na to pół godziny i właśnie w te pół godziny chciałabym to zrobić. No jeśli się obudzi, to oczywiście nie robię tego dalej, ale <laughs> staram się właśnie, żeby chociaż takie pół godziny fajnie sobie zagospodarować czasowo i zrobić chociaż jedną taką rzecz, która jest konieczna do zrobienia.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Udało się popracować nawet trochę dłużej niż te pół godziny. Zmontowałam film i w sumie udało mi się skończyć go montować i właśnie się dodaje na stronę, ale strasznie długo się dodaje. Nie wiem, czy mamy jakiś internet e, słaby. E, teraz tutaj właśnie zrobiłam mleko, ono się teraz grzeje dla Bobasa, bo właśnie zaczął się lekko wybudzać, słyszę. E, I co? A życie z dwójką dzieci ogólnie od czasu, kiedy przyjechaliśmy z Leosiem ze szpitala, to pierwsze dni były totalnie, totalnie chaotyczne. W ogóle Ariela wtedy po południu nie było u nas, bo pojechał do babci, bo nie mogliśmy go odebrać ze żłobka, nie zdążylibyśmy właśnie odbierać Leosia i Ariela jednocześnie. Więc pojechał wtedy do babci, przyjechał trochę później, przyjechał z kuzynem i było tak na maksa chaotycznie w domu. Ariel był taki, wiecie, jak sobie zje na przykład coś słodkiego czasami, to jest taki No, ktoś tutaj do mnie zadzwonił i mnie wybił z rytmu mówienia, ale było bardzo, bardzo chaotycznie na początku, po prostu miałam wrażenie, że tego nie ogarniemy, zwłaszcza że właśnie to odciąganie mleka, e, karmienie Leonarda, e, plus poza tym jest Ariel i nie chcieliśmy, żeby czuł się w jakiś sposób taki odrzucony czy coś w tym stylu, więc to wydawało mi się być bardzo ciężkie i te pierwsze dni rzeczywiście były trochę ciężkie, e, ale tak dzień po dniu, tydzień po tygodniu jest coraz łatwiej. Więc myślę, że powoli się wbijemy w jakiś taki fajny rytm i funkcjonowanie, bo docieramy się na razie, ale jest coraz lepiej, więc rzeczywiście na początku myślałam, że po prostu umrę, <laughs> ale nie umarłam, żyję, Arek też żyje i dzieci też żyją, więc wszyscy żyjemy i jakoś nam się to udaje, więc jestem bardzo, bardzo zadowolona i bardzo szczęśliwa, aczkolwiek z tego, co właśnie słyszałam w internecie, jak wszyscy ludzie mówili, że z dwójką jest łatwiej niż z jedynką, to myślałam, że będzie łatwiej, ale teraz tak sobie z perspektywy czasu myślę, że może będzie łatwiej później za jakieś dwa lata, czy za trzy lata, jak chłopcy będą mogli się razem bawić, już tak wiecie, bardziej aktywnie. Myślę, że wtedy będzie rzeczywiście łatwiej, już tak naprawdę w to wierzę. Ale teraz te pierwsze dni, kiedy <laughs> Leo jest takim okruszkiem małym, delikatnym, to, to jeszcze nie jest ten czas, ale myślę, że spoko, myślę, że sobie spoko radzimy, więc jeżeli zastanawiasz się nad dwójką dzieci, to na początku nie jest łatwo, ale później może być łatwiej. Bobas nakarmiony, więc ja mam chwilkę dosłownie, żeby sobie coś zjeść, żeby sobie odciągnąć mleko i chciałabym wyjść chyba na spacer. I właśnie chciałabym Wam pokazać, przekazać taki mój tip, wskazówkę na to, żeby właśnie się zdrowiej odżywiać, nie jeść jakoś tak do dupy. Jak nie macie czasu, tak jak ja na przykład teraz, to ja raz na kilka dni, raz w tygodniu albo raz na dwa tygodnie, raz na dwa tygodnie, dwa razy w tygodniu lub raz w tygodniu przygotowuję takie domowe słodycze i tutaj na przykład mamy takie batoniki jaglane z polewą czekoladową, jako taka zdrowsza przekąska, bo właśnie chciałabym dbać o swoją figurę i też czuć się dobrze, mieć dużo energii, jeść dobre jakościowo jedzenie, więc właśnie przygotowuję takie domowe słodycze. Lubię też w to zaangażować Ariela, żeby też się czuł potrzebny, że robi coś takiego ważnego, fajnego, jemu też potem smakuje to jedzonko, więc jest z siebie dumny i zadowolony, więc wiecie, jest taki fajny aspekt relacji z dzieckiem, budowania takiej pewności siebie dziecka, no i zdrowe jedzenie i smaczne jedzenie. Więc polecam, jeśli jesteś zabiegana, zabiegany, a nie masz czasu na siebie, to właśnie dosłownie, nie wiem, pół godziny i masz na kilka dni lepszą przekąskę niż jakiegoś batona ze sklepu. Polecam. Czas na trening.
Oh, baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Ja już jestem po. E, zawsze się czuję taka trochę zmęczona po tych treningach, chociaż w porównaniu do moich treningów, które robiłam przed ciążą, to są mega proste i mało wysiłkowe rzeczy, no ale wiadomo, że teraz wracam do tak naprawdę jakiejkolwiek aktywności fizycznej. Od maja nic nie ćwiczyłam, nic, zupełnie nic, a w sumie w ciąży i tak ćwiczyłam lekko, a ciąża zaczęła się w styczniu, więc bardzo, bardzo, bardzo mało ćwiczyłam. E, więc tak daję sobie czas małymi kroczkami i mam taki plan właśnie, że sobie robię takie ćwiczenie na to zejście się mięśni brzucha pięć razy w tygodniu, e, bo to są takie trochę bardziej rehabilitacyjne, e, plus dodatkowo do tego codziennie spacery, w tym trzy razy takie spaceromarsze bardziej, żeby się przygotować pod powrót do biegania. E, Poza tym jeszcze z takich aspektów mojego powrotu do formy sprzed ciąży to są codziennie ćwiczenia mięśni dna miednicy, no ale to takie, wiadomo, można to robić przy wielu różnych czynnościach, najczęściej to robię podczas odciągania mleka i podczas karmienia młodego. I co jeszcze? I takie rozciąganie tutaj nóg i bioder, żeby sobie też wrócić, to fizjoterapeutka mi zaleciła, żeby sobie tutaj rozciągać też te dolne partie. No i mobilizacja rany po cesarskim cięciu to jest dla mnie bardzo ważne, żeby codziennie ją masować. Na razie dwa razy ominęłam to, ten etap i nie jestem z siebie zadowolona, aczkolwiek to tylko dwa dni w porównaniu z tymi wszystkimi dniami, to myślę, że aż tak dużej różnicy nie robi. I myślę ogólnie, tak tak sobie patrzę na siebie w tym stroju sportowym, który założyłam <laughs> pierwszy raz do ćwiczeń, bo wcześniej zawsze ćwiczyłam w bieliźnie, to myślę, że ogólnie moje ciało wygląda spoko, jak na te osiem tygodni po porodzie, więc jestem z niego dumna, jestem dumna z tego. Pamiętajcie, że jeśli jesteście w ciąży, czy urodziłyście i nie jesteście teraz zadowolone ze swojego ciała, to wcale nie oznacza, że musicie być w takim ciele, że możecie wszystko zmienić, bo To, że byłyście w ciąży, czy byłaś w ciąży, czy będziesz w ciąży, czy jesteś w ciąży, to jest jedno i ciało się wtedy zmienia, ale ciało może się zmienić wracając do poprzedniego kształtu albo nawet do jeszcze lepszej formy. Ja na przykład zrobiłam lepszą formę, formę życia <laughs> po Arielu, kiedy miałam Ariela, a tak naprawdę jak byłam na studiach czy w liceum, miałam też możliwości, żeby ćwiczyć przecież i wyglądać super, ale dopiero jak miałam dziecko, to się jakoś tak zmobilizowałam, żeby ćwiczyć. Teraz mi drugie dziecko płacze, więc ja już idę, ale pamiętajcie, żeby ćwiczyć dla zdrowia i dla fajnej sylwetki, żeby czuć się dobrze w swoim ciele, a ja idę, bo serio płaczę tam i nie chcę, żeby był smutny. Udało nam się wyjść na spacer, choć jest trochę chaotycznie. Tutaj mamy Ariela na rowerku, jest Leoś w wózeczku i jedziemy sobie na plac zabaw, nie Arielku? No, na plac zabaw. Eee, I dzisiaj właśnie taka forma tej aktywności fizycznej. Tak jak Wam mówiłam, właśnie staram się robić spacery i marsze. To dzisiaj taki spacer e, luźny z Arielem, chociaż trochę szybkim tempem. Ale teraz akurat się zatrzymujemy, bo tam jest jakiś wóz z energii, więc jest ciekawa atrakcja. Ale już zaczyna szybko jechać, e, <laughs> więc tak właśnie to u mnie wygląda. Staram się właśnie też Ariela uaktywniać w te moje aktywności i mam nadzieję, że też później jak będę coś ćwiczyć, też będzie chciał ćwiczyć ze mną, to będzie fajne. Takie budowanie zdrowych nawyków u malucha. O! Yeah! Ekstremalnie!
No pomidorek tam jest. Lubisz pomidorki? No. I co, przyjedziesz do mnie? Ale jesteś super braciszkiem. Ariel? Hejka! Ariel się ogólnie wczuł w rolę starszego brata i bardzo mu się podoba jeżdżenie z wózkiem, z Leosiem. I nie chcę mu tego odbierać, ale z drugiej strony trochę się boję, że coś będzie wjeżdżał albo przewróci się ten wózek. Ale może to po prostu taka nadopiekuńczość? Nie wiem. <laughs> Ale to jest mega urocze. Przyszliśmy na plac zabaw, żeby sobie pozjeżdżał trochę, ale on woli jeździć z bratem wózeczkiem i go prowadzić, więc to jest mega słodkie. Ojejku! Końcówka spaceru była już trochę ciężka, bo Ariel cały czas zadawał te same pytania. Ostatnio wrzuciłam gdzieś chyba na TikToka, albo może na Shorts też taki filmik y, śmieszny, że jak twoje dziecko zadaje ci pięćdziesiąt razy to samo pytanie, a ty odpowiadasz, ale on zadaje cały czas to samo pytanie, versus jak ono zada ci jakieś, jak ty nie odpowiesz, coś takiego, nieważne. W każdym razie czas spędzony z trzyletnim dzieckiem jest bardzo męczący psychicznie, bo cały czas zadaje to samo pytanie, nawet jak na nie odpowiesz, to i tak zadaje cały czas to samo pytanie.
Co to ma być?
Z kolei czas spędzony z niemowlakiem, noworodkiem w domu.
Co to ma być? Co to ma być?
Nagrywam!
A, co to ma być?
No właśnie, co to ma być? Natomiast taki czas z Bobasem takim malutkim też jest ciężki.
Co to ma być?
Pamiętam, tak to wspominam, że ja się bardzo cieszyłam, jak wróciłam do pracy, więc podziwiam wszystkie osoby, które zostawiają dzieci jeszcze w tym wieku żłobkowym w domu.
To co, co to ma być? To, to, to co? Co to ma być?
Chociaż jestem ciekawa, jak to będzie z nami teraz w tym przypadku, bo jednak teraz jest trochę inna sytuacja i może będę trochę dłużej z dzieckiem w domu.
Co to ma być?
Może moja psychika się zmieni.
O nie.
Taki wielki bochen chleba nam wyszedł z, z tego przepisu. Jest po prostu dwa razy większy niż taki standardowy chleb. Ale fajnie, będzie do jedzonka. Mam nadzieję, że wyszedł, bo bardzo dużo tej mąki w ogóle tutaj wszędzie dookoła jest. Już się tak spiekła. Nie wiem, co to ma być, ale Ariel cały czas o to pyta. No! No! Nie!
Nie.
<laughs> Ja już przełączyłam się w taki tryb szlafrokowy, ale czajcie to, jaki, jaki fajny ten chlebek. To jest chleb portugalski. Jak macie Thermomixa, to sobie możecie zrobić, bo fajny przepis. Całkiem szybki, zwłaszcza że to całe ciasto zostawiacie po prostu w tym Thermomixie i to sobie tam wyrasta, więc mega spoko. Ja sobie zrobiłam z tym chlebem, słuchajcie, na kolację kanapki. Kanapki z serem, z serem camembert, z masełkiem, bo to zasługuje na masło, po prostu jeszcze jest taki trochę cieplutki. I pomidorki z ogródka. <laughs> Pomidorki, pomidor, wielki pomidor też. Użyłam połowy tego pomidora, taki wiecie, śmiesznie wyglądający, ale pyszota. Właśnie idę teraz jeść. Moje super połączenie. I to jest moja kolacyjka. W sumie pokazałam Wam dzisiaj wszystkie cztery posiłki, które zjadłam. To były wszystkie posiłki, które zjadłam. E, no możecie sobie skorzystać z tego jako takiej inspiracji posiłkowej na swoje posiłki. Tutaj w tle słychać taką melodyjkę. Gra właśnie teraz u Leosia. Arek poszedł tam do niego go usypiać. Nie wiem, bo się co chwilę przebudza. Przed chwilą położyliśmy w ogóle chłopaków do spania. I to by było na tyle. Ja jeszcze sobie właśnie odciągnęłam mleko. Muszę jeszcze umyć i wyparzyć cały sprzęt, właśnie laktator i nasze butelki dla Leosia. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, o dwudziestej trzeciej się budzę na karmienie Leosia, a potem odciągam mleko, więc szykuję się do spania.